Witajcie, kochani. Ja się nazywam Agnieszka Herchel. Jestem tutaj dzisiaj, żeby powiedzieć wam o Chrystusie. Za chwilę będą święta. Ludzie się zbierają przy stole wigilijnym i witają dzieciątko. A ja wam chcę powiedzieć, że dwa tysiące lat temu narodził się Król, Pan i Zbawiciel. To nie jest żadne dzieciątko. To jest potężny, wielki Król, Pan Panów. To Bóg, potężny i mocny, nie słabe, bezbronne dzieciątko. To Bóg, który ma moc wyrwać człowieka z piekła, wyrwać człowieka ze śmierci. To dzieciątko, do którego ludzie w święta przychodzą, modlą się, jakkolwiek to wygląda, jakieś stajenki, szopki i tym podobne rzeczy, które mają reprezentować Boga, tak naprawdę ukazują nieprawdziwy obraz Boga. Tak, Chrystus się narodził w takim miejscu, ale to nie jest bezbronne dzieciątko. Chcę wam, ludzie, powiedzieć, żebyście obudzili się z takiej mentalności, żeby myśleć, że to jakieś dzieciątko. Bo to jest potęga, która przyszła na świat. To żywy Bóg, który się narodził w ciele człowieka, żeby wyrwać człowieka ze śmierci. Chcę, żebyście pomyśleli nad tym, jak wygląda wasze życie, co wy naprawdę nazywacie życiem. Bo ja wam chcę powiedzieć, ludzie, że wszystko, o czym człowiek żyjący w oddzieleniu od Boga myśli, że jest życiem, to to jest iluzja. To nie ma nic wspólnego z prawdziwym życiem, bo życiem jest Bóg. Jezus Chrystus to życie. Jezus Chrystus to żywy, objawiony Bóg. To słowo do człowieka. Słowo życia.
Święta to ludziom się kojarzą z takim szczególnym czasem pojednania. Cały rok niejednokrotnie ludzie ze sobą walczą, kłócą się, robią sobie nawzajem różne złe rzeczy, a potem przychodzi Wigilia, przychodzą święta, skłócone, znienawidzone ze sobą rodziny, niejednokrotnie od pokoleń, siadają ze sobą do stołu i udają, że wszystko jest okej. Bzdura, fałsz, iluzja. To udawanie, ta ściema nic nie daje. Ona nie zmienia życia twojego człowieku. Twoje życie może zmienić tylko Bóg, tylko relacja z Nim. Ta miłość, ta sympatyczność, którą sobie ludzie okazują w okresie świąt, ona nie ma nic wspólnego z prawdziwą miłością, nic. Bo prawdziwa miłość to miłość, która się poświęca, to miłość, która kładzie życie, życie swoje za ciebie, człowieku. Miłość, która jest niezależna od okoliczności, od wydarzeń. Ona po prostu jest i trwa, bez względu na wszystko. Tak cię, człowieku, umiłował Bóg, że Syna swojego dał, aby za ciebie umarł. Chrystus przyszedł na świat umrzeć za moje i wasze grzechy. On poniósł należną nam karę. Wziął na siebie grzech, wziął na siebie choroby, nieszczęścia, patologię. To tam, na krzyżu Golgoty, dokonało się zwycięstwo. Ale żeby to zwycięstwo mogło się dokonać, to Bóg, który jest miłością siebie, z miłości. Taka jest miłość. Ta prawdziwa, nie iluzoryczna. To miłość. I taką daje tylko Bóg. Chcę wam powiedzieć, że najgorsze, co wam się może w życiu przytrafić, to umrzeć nie pojednawszy się z Chrystusem, nie pojednawszy się z Bogiem. Nic gorszego nie może was w życiu spotkać. Nic. Wszystko, z czym się dzisiaj zmagacie, jest niczym, niczym w porównaniu z tym, że nie macie relacji prawdziwej z Bogiem, że w sercach swoich nie jesteście z Nim pojednani prawdziwie. Słowo Boże mówi, że każdy, kto w swoim sercu uwierzy, że Chrystus umarł za niego, uwierzy, że ten Chrystus po trzech dniach wstał z martwych, a ustami wyzna, że Jezus jest Panem jego życia, zbawiony będzie. Tu nie trzeba nic więcej. Trzeba uwierzyć w swoim sercu, że Chrystus jest prawdą, że to nie małe, bezbronne dzieciątko, ale potężny Bóg, który ma moc wyrwać cię ze śmierci. Każdy człowiek, który się rodzi na ziemi, on się rodzi z martwym duchem, oddzielony od Boga. I tylko pojednanie z Chrystusem, przyjęcie Go jako ostatecznej prawdy do swojego życia. Tylko to powoduje, że duch człowieka się odradza i człowiek staje się nowym stworzeniem, nowym, doskonałym, takim jak Bóg zaplanował od początku. Chrystus przyszedł do tych, co się źle mają. Chrystus nie przyszedł, żeby potępiać was, ludzie. On przyszedł, żeby was zbawić. Bóg nie chce, żeby życie kogokolwiek było beznadziejne, było pełne frustracji, lęku, niemocy, smutku, jakiejkolwiek patologii, choroby, biedy. Bóg tego nie chce, bo to jest dobry ojciec. To nie jest patologiczny, psychopatyczny ojciec, który chce źle dla swoich dzieci. To nie tak. Autorem wszystkich nieszczęść w waszym życiu jest diabeł, nie Bóg. Bóg nie zsyła na nikogo chorób, nieszczęść, tym podobnych rzeczy. On nie chce unieszczęśliwiać człowieka, żadnego, w jakiejkolwiek ten człowiek patologii nie siedzi. Bo to nie tak. Bóg przyszedł, żeby wyrwać człowieka z ciemności i postawić go w świetle. Przyszedł, żeby pojednać go ze sobą. Chrystus konał w męczarniach za mnie i za was. Pocił się krwią. Taka jest miłość. Taka jest miłość ta prawdziwa. Zdolna do największych poświęceń. Chrystus oddał samego siebie, poświęcił siebie samego. On się wyrzekł swojej boskości. Bóg wyrzekł się swojej boskości. Nawet tego się pozbawił i przyszedł na świat człowieka. Taka jest miłość, ludzie. Wszystko inne to jest iluzja. Po prostu. Nie dajcie się oszukać, że jest inaczej. I Bóg, który jest miłością, On chce dla was dobrze. On chce, żebyście doświadczyli Jaka jest ta właśnie miłość? Jaki jest ojciec, który kocha swoje dziecko, który się o nie troszczy? Bóg chce wasze życie podnieść. Sami z siebie nic nie możecie, nic. Nikt nie może sam z siebie. To jest iluzja. Nawet jak dzisiaj jesteście w miejscach, gdzie wam się wydaje, że macie w miarę fajne życie. Pieniądze, rodziny, dobrą pracę. Spełniacie, realizujecie siebie. To to się kiedyś wszystko skończy, a na każdego z was przychodzą takie czy inne problemy w życiu. I w miejscach problemu, kiedy ty żyjesz, człowieku, bez Boga, albo od tego Boga odchodzisz, to ty wpadasz w diabelską pułapkę po prostu. A Bóg tego nie chce. Bóg chce, żeby twoje życie było święte, czyste i godne. Żebyś ty był radosny, żebyś ty był silny i mocny. Żebyś ty wobec wszelkich okoliczności, które cię w życiu spotykają, miał moc. Moc, którą daje Bóg. Moc w Jezusie Chrystusie, aby zwycięsko przejść przez wszystko. Nie zatwardzajcie, ludzie, waszych serc. Stoicie przed stajenkami, szopkami zbudowanymi ludzką ręką. Jakkolwiek to artystycznie może być ładne, ale to nie tak. To nie jest Bóg. Bóg to żywa osoba. Żywa, Chrystus żyje, siedzi na tronie i żyje. I chce mieć z tobą relację, serce do serca. On wyciąga swoją rękę każdego dnia do was. On was nie chce potępiać. Cokolwiek w swoim życiu żeście zrobili. Chrystus przyszedł do największych zwyrodnialców. Bóg nie chce potępiać ani mordercy, ani gwałciciela, alkoholika, narkomana, prostytutki, nikogo, bo to nie tak. Bóg chce, żeby życie każdego z tych ludzi było podniesione, bo to jest dobry Bóg. Ale to się nie stanie, jeśli ty, człowieku, zatwardzisz swoje serce i nie uznasz Chrystusa za jedyną prawdę do swojego życia. Bo tylko Chrystus ma moc wyrwać cię ze śmierci, wyrwać cię z ciemności. Tylko On. Zastanówcie się nad tym.
Bóg to nie są jakieś religijne obrządki. To nie choinka, to nie opłatek. To nie jakieś klepane modlitwy, jak wierszyki, jak wyuczone jakieś mantry. To nie tak. Serce do serca, to o to tu chodzi. Jak przyjaciel z przyjacielem. Taka bliska relacja, o to chodzi Bogu. Ale Bóg kocha człowieka w Chrystusie. W Chrystusie. I tylko w Chrystusie będąc, człowiek odnosi zwycięstwo. Bez Chrystusa niestety, nawet jeśli to życie tu wydaje ci się, że przeżyjesz w swojej iluzji, fajnie, to ono się kiedyś skończy. Gdzie będziesz? Gdzie pójdziesz później? Co będzie z tobą? Zastanowiłeś się kiedyś nad tym? Możesz nie wierzyć w to, że świat duchowy istnieje, ale ja ci chcę powiedzieć, że on jest bardziej realny niż to, co ty widzisz własnymi oczami. Świat duchowy istnieje. Rzeczywistość duchowa jest realna, jest prawdą. Gdzie spędzisz swoją wieczność? Nikt z was nie wie, ile mu życia zostało na tej ziemi. Nikt tego nie wie. Ale chcę ci powiedzieć, że możesz mieć pewność tego, gdzie spędzisz swoją wieczność. Tą pewnością jest Chrystus. Kiedy się człowiek jedna z Chrystusem, ma pewność, że pójdzie do nieba, cokolwiek by się nie stało. Nawet jeśli za sekundę miałby umrzeć, to umrze tylko jego ciało, a jego duch będzie żył wiecznie. W szczęśliwości. Jeśli się nie pojednasz z Chrystusem, pójdziesz do piekła, człowieku, i nie ma żadnej innej prawdy. Bóg nie chce, żeby ktokolwiek z was tam trafił. On tego nie chce. On każdego dnia dwadzieścia cztery na dobę wyciąga rękę do każdego z was. I każdego, każdego z was woła. Otwórzcie swoje serca. Otwórzcie serca przed Bogiem. Uwierzcie, że Chrystus to jedyna droga, jedyna prawda, to życie. Nie ma życia poza Chrystusem. Nie ma.
Proszę was, pojednajcie się z Bogiem. Pojednajcie się z Bogiem w waszych sercach. Zawołajcie do Jezusa, gdziekolwiek jesteście w swoim życiu, w jakimkolwiek teraz momencie swojego życia jesteście. Nawet jak w najgorszym bagnie siedzicie, w najgorszej patologii. Chrystus i tylko On ma moc was z tego wyrwać. Przyjdźcie do Chrystusa. Amen.